Proszę bardzo, tajemnicze A zero
Uuu, A zero zero zero.
O kurde!
zero.
Chwila, ale są dwie kłódki.
Tak jest i teraz raz.
Poczekaj! O, jak to
Teraz dwa.
Dwa.
wygląda.
I teraz proszę bardzo kluczyk.
I trzy.
I uwaga.
Idziemy?
I co teraz?
Przytrzymujemy.
Wchodzimy? Jesteście, jesteście pewni, że wchodzimy?
Wchodzimy.
Tak, czy my coś kupujemy, czy nie?
Ja wszy... <gasps> Nie stać mnie na wszystko.
<laughs> No, na wszystko nie.
Ej!
To ja kupię tylko
Co jest?
Dobra, nie kupię latarki, to nie problem.
latarkę.
Słuchajcie, gierka mnie skamuje.
Co?
Czemu?
Czemu?
No bo ja jeden przedmiot mogę tylko kupić, zawsze mi się zamyka sklep.
<laughs> Może klikasz po prostu
O.
Nie.
kup <laughs> i tyle.
Nie naprawili tego.
Hmm. Nie fajnie. Krystian, właśnie.
A nie, może faktycznie, masz rację.
Trzeba przeglądać. Słuchaj, Maciek, bo ja raz tutaj trafiłam baterię.
Bateria.
Dobra.
Mam już baterię.
No właśnie. I, i miałam od razu, i miałam od razu do latarki.
Nie ma baterii. Ej, słyszę kluczyk.
No tak, słychać kluczyki.
Klucyk?
<laughs> Kluczyk.
No kluczyki słychać.
<laughs> Niezły klucyk.
Kluczyk, kluczyk.
Um, drugie.
Pom, pom, pom.
W ogóle ktoś pisał y, pod ostatnim odcinkiem, że to chyba trzecie drzwi były, albo czwarte, gdzie nam y, wyskoczył, jak on się nazywał?
Że? Trzecie. Trzecie, trzecie.
Ambush?
Tu, tu, w tym
Trzecie, no.
Nie.
miejscu.
Bardzo szybko nam wyskoczył.
A no, ten, ten latający, ten latający zielony, nie pamiętam jak, się, jak
No tutaj, tutaj.
No.
on się nazywa.
Tu były trzecie drzwi.
Chodzi o to, że jest to giga, mega rzadkie, żeby on tak szybko wyskoczył.
No to, no to mieliśmy giga mega szczęście, na to wychodzi.
No.
Tak. No
I to za pierwszym
Dobra.
papa jak kradnie.
razem. Piątka.
Piątka. Piąte drzwi normalnie
Top, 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 top. Eneba to sklep cyfrowy, w którym znajdziesz szeroki wybór gier, kart podarunkowych oraz innych produktów cyfrowych. Sklep cieszy się coraz większą popularnością wśród klientów, co potwierdzają wysokie oceny na Trustpilot. Eneba oferuje atrakcyjne ceny na gry, zarówno nowe, jak i starsze tytuły. Sklep posiada również profesjonalny support, który jest dostępny przez całą dobę, siedem dni w tygodniu. Co ważniejsze, na Eneba możesz zakupić gry nie tylko na platformę P C, ale również na konsole takie jak PlayStation, Xbox czy Nintendo. Wejdź na stronę Eneba z mojego linku i sprawdź aktualne promocje na swoje ulubione gry.
już.
Dobra, słuchajcie chłopaki, plan na dziś jest taki, że przeglądamy dosłownie wszystko, musimy mieć e, krucyfiksy,
Tak?
Miliard pieniędzy.
musimy mieć świeczuszki, wszystko musimy znaleźć.
Wsiśko, wsiśko, wsiśko.
E, warto, e, warto zaznaczyć, że gramy już kolejnego dnia, jakby nie patrzeć, więc część rzeczy została już naprawiona przez twórcę.
Oby.
Tak, e, na przykład, e, na przykład
<laughs>
O.
Maćku naprawili ten super błąd, przez który ostatnio umarliśmy, bo nam się pokój nie załadował.
Tak? No
Tak.
<laughs>
nie. To był
Naprawili, naprawili.
Naprawili, naprawili!
scam, ale to był scam i powinienem Robuxy odzyskać.
No to...
No to był trochę scam, no ale co
No był.
To była
poradzisz?
No, twórcę na pewno stać na to, żeby nam oddać dziesięć Robuxów czy trzydzieści, nie?
skamuwa totalna. trzydzieści chyba.
<laughs> Już zrobione,
trzydzieści Robuxów.
Ale poczekaj, Krystian, bo tu
zrobione, zrobione, zrobione.
Poczekaj.
mogą być te do otwarcia jakieś rzeczy przecież.
No, ja też szukam, wiesz?
Co? Mogą tu być jakieś?
No mogą.
No, ja chcę iść do wentylu i z wentylu wyjść na dru...
Tam chyba nie ma, Maciek.
Siema.
Siema.
Zamknęli mnie.
Zostałeś zamknięty, żegnaj Maciuś, zostawiamy cię tutaj.
<laughs> No to cześć.
Nie, nie gadaj z więźniami,
<laughs> Ej, a
<laughs> No.
Krystian.
może, a może weźmy butelkę na przykład tego, beczkę wina i weźmy, sprzedajmy tam przy sklepie czy coś.
<gasps> Myślę, że to dobry pomysł.
Jest to, jest to dobry pomysł?
Myślisz, że od nas odkupi Jeff?
Krystian, jesteś bardzo niemiły.
No, myślę, że tak. Co? Świeczka!
Nie
No.
Konewka chciała świeczkę.
czekasz. A, dobra.
No, ale musisz poczekać. I oszczędzaj, oszczędzaj ją na
Ale
Wiem, wiem.
garden.
co, co mam robić? Nie możemy, Ola, czterdzieści minut znowu iść przez niecałe sto pokoi.
No nie, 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 ale nie, nie gnaj tak. O, masz tutaj furasa znowu.
No właśnie. No tak, bo ty biegniesz za szybko.
Oj, co jest?
Uuu.
Ja nie biegnę za szybko.
Ej, zgasło światło?
Ale fajny ten.
Zgasło światło, czy mi się wydawało?
Ja biegnę odpowiednio proporcjonalnie.
Bardzo ładny obraz tam był, bardzo mi się podobał.
Tutaj? To tutaj? A co ty robisz?
Podniosłem go? Nie, ty go wziąłeś, dobra.
<laughs>
Nie, myślałem, że trzymam go przez chwilę, ale nie.
O!
O, migu, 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 migu.
O!
Krystian, y, biegnij dalej. <laughs> Ola!
Ale idzie? O, idzie, dobra.
Idzie, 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 idzie.
Dobra, dobra, dobra.
Nie mogę wsiąść! O dobra, zlagowało coś.
Fajnie, dobra.
W
Dobra.
Czyli
ostatnim momencie wsiadłem.
Okej, okej.
udało ci się, Krystian?
Ta, w ostatnim momencie, ale udało się.
Dobra. Ja wam tutaj troszeczkę poświecę, bo ja też sama
Dziękuję.
Byłem...
nie widzę.
Byłem zdziwiony mocno.
Ja biegu, biegu robię.
Bo klik... O, bateria.
Okej. No ej, ja też bym chciała jedną.
<laughs> Dobrze, jak znajdę, to ci powiem, Olu, nie ma problemu.
Ja się patrzę przez okna, bo może jakieś niewiadomki będą przez okna
Dobra.
E, achievementów, tak, jesteśmy też łowcami achievementów.
teraz.
E, tu są drzwi.
Mhm. Gdzie?
Szafka. A, tylko szafka była.
Ten otwiera za każdym razem i zbiera tyle kasiory, że później normalnie ja nie będę mógł sobie kupić krucyfiksia.
Kasiora!
Psst, było.
No właśnie.
Było psst.
Ej, bo, bo ktoś musi mieć... Yy...
To Krystian robi.
I najlepiej jakbyśmy wzięli klucz też, bo ta roślinka dużo tego zdrowia daje przecież, nie?
Czy nie? Dobra.
Leczy, leczy, no, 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 no. I tu chyba jest stały efekt w miarę.
Więc musimy mieć dwa razy dwie, dwieście pięćdziesiąt, słuchajcie.
dwieście pięćdziesiąt dwa razy to jest ciężko. Mam piguły!
Tak.
Dobra, nice.
<laughs> Jak się cieszę z tego, że piguły.
Mam piguły!
<laughs>
Jakby,
Maciek, z tym się do
Co?
jakby po...
lekarza idzie.
No nie.
Jakby poszedł do tego właśnie, jakby poszedł do lekarza i by mu przypisał jakieś fajne.
O, sto dostałam.
<laughs> Siema.
E, migu, migu było?
Nie wiem.
Nie, chyba, nie, oby nie. Nie, nie.
No mam nadzieję, że nie.
E, czemu postać mi biegnie szybciej?
No bo ja byłem z przodu. Nie, chyba nie, wszystko...
Nie, nic, jest dobrze.
Jeju, nie stresujcie mnie, bo ja już nie wiem.
Czasami, czasami mi się wydaje, że po czasie jakby to trochę miga i ciężko stwierdzić.
No.
Bo gra nas troluje.
Dziwnie, tak, troszeczkę. Gra nas bardzo troluje nawet.
Jeju, ja się wystraszyłem.
No, no, no. To samo.
Słuchaj.
Okej.
O, teraz, ale jest dobry, dużo szaf, dużo szaf.
O, teraz na pewno, teraz na pewno. E, o, e, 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 e,
Idziemy, czekamy.
No i co?
e, e,
O, dobra, wejdź, wejdź, Maciek, wejdź.
Leci, leci.
Leci, leci.
Dobra. Okej, okej.
Jest, dobra.
Poszedł.
To Raszyk leciał.
Wychodzimy.
Zaraszujmy za nim.
Pyk!
Jak w C S-ie, na B, na B.
Póki nie ma, póki nie mamy krucyfiksa, to nie możemy tak raszować, wiesz,
<laughs> Rush
No nie, nie.
za nim.
B, rush B zawsze.
Niedobrze, niedobrze.
O, o, duże, duże, duże
E, tapsy są razy dwa, jak ktoś chce nawet.
Ja nie chcę.
piguły.
Ja mam kupione, to bierz razy dwa.
Ja biorę. O, razy trzy.
No dobra, dobra, bierzcie, bierzcie.
Wow, grubo będzie.
Razy trzy były!
<laughs> Ja nie wiem, czy ja zasnę w nocy.
Grubo! Widzicie, znowu migało.
Znowu mrygnęło, ale nie wiem dlaczego.
Ej, nie mówcie.
Nie, raczej nie.
Co, nic, nie?
Okej.
No.
Nie, nic nie było.
Dziwne to, dziwne to, ewidentnie. Olu, bateria jest na
Ale czemu...
<gasps>
stoliczku.
A co to za...
Bateria.
Co to jest za obraz? Pirate Cave.
To jest bardzo ładne miasto.
Pirate Cave.
Pirate
Teraz
O, a to ten sam
Kowe. A
było migu migu.
obraz.
nie, kowe. A nie, oci, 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 oci.
A, dobra.
Oczy.
I tutaj też.
Oczy.
O, tutaj bardzo dużo oczu.
A.
Wszystkie obrazy.
Tak, bo, bo te obrazy pojawiają się w momencie, kiedy na nas patrzy się, wiesz?
Tam klucz jest na tym, jak coś. E, tabletki kolejne, jak ktoś chce.
To ja wezmę.
Dobra.
O, dobra, zlagowało minimalnie.
Myślałem, że cztery dostanę już w zestawie.
Dobrze, bardzo ładnie. E, powiem wam tak, ja mam już pięćset dziesięć.
<laughs> No ja mam sześćdziesiąt tylko, nie?
O!
O, y, okej, to oci,
Okej, słuchajcie.
Bo ty tak skromnie.
oci.
Oczy, oczy.
Nieskromnie, tylko ja nie zbieram nic, nie wiem dlaczego.
Ja potrzebuję jeszcze sto.
<laughs> Nie wiem dlaczego.
No. Chyba przycisk mi się zgubił.
<laughs> Ola, bateria po lewej.
Widzę.
No ja nie potrzebuję.
Biorę.
Ja też nie. O, biegniemy.
O, o.
Ale że to już?
Jest! Ale ej, a, właśnie, chciałem powiedzieć, że była kamera od boku, a teraz kurde nie było kamery od
Bar- trzydzieste drugie drzwi.
Była...
boku.
O Jezu, on tak wystrzy.
Był, była delikatnie. Ej, ej! Czemu mi uderzyło w drzwi?
Ja też walnęłam.
O nie, ej, jest ciężej, jest ciężej, ty.
Ja nie walnąłem drzwi. Oj.
Teraz automatycznie mi nie,
Jest, jest, jest.
Nie no, bo po prostu przytyłeś w międzyczasie i
nie kuc... No ta! Prawo, prawo, prawo!
O mój Boże, o mój
dlatego prawo, prawo, tak.
Jak moje
Boże, dobra, dobra.
Po prostu przytyłeś się, ledwo mieścisz między szafkę a
dłonie dalej nie dotykają tułowia.
E, prawo!
kanapę, no.
Prawo, prawo!
Dobrze, dobrze, biegnę w prawo, nie ma problemu.
Dobra.
O Jezu, już prosto.
Szybko, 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 bo jest
O, jakie
Tu, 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 tu.
za mną praktycznie.
łapki tu są.
Pamiętajcie, jeśli coś zlaguje, to po prawej stronie się trzymacie.
Dobra, dobra, ja nie wiem, czy ja zdążę.
Okej.
Dobra, udało
Dobra,
Ja dam
się, spokojnie.
jest spokój.
radę.
O! Ja tu podchodzę, tu już konewka zabiera, kurde, złodziejka.
Łatwiutko. Mój obraz.
Dobra, nie. O, jakie czerwone światło.
Ta la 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 la.
Zniknął.
Zniknęło.
La, la.
Co wy robicie?
Maciek!
<laughs> Jakie
<laughs>
Maciek psuje!
przemeblowanie robią, kurde.
Przepraszam.
Psujaki.
Ja miałem problemy z tymi kształtami jako dziecko.
Dobra, u- uważacie, że tym razem też będzie ten taki pokój przygotowawczy do tego, do pięćdziesiątych, czy nie?
Oby było.
E, fajnie, żeby było.
Oby było.
Bo to jest dobre pytanie.
Oby, by, oby było, bo się napaliłem na to.
Obo było. <laughs> Obo było!
<laughs> o, o, albo oba
Obo było, obo było! Ja,
Też
były.
ja.
jesteśmy na czterdziestych drugich, pamiętajcie, jakby nam się trafił super.
Dobra. O, jest moja maszyna. O.
Do szycia?
Ona jest do pisania,
Nie, do szycia nie. Do
<laughs>
Krystian.
pisiania.
Wiem, wiem. Spokojnie. Tu jakieś monetki małe.
O kurde. Ale miałem déjà vu teraz.
Tam szafkę wam zostawiam.
O, pająk! Dobra.
Ej, teraz na pewno...
E, migu, migu.
Ej, i on leci bardzo szybko.
Leci.
Ola, masz gdzie się schować?
Leci, leci. Mam szafę, tak?
Dobra, siupel.
Idziemy. Siup.
Dobra, wejdę, wejdę, wejdę.
Hop.
<laughs> Jestem.
Dobra, jest dobrze.
Pa, pa.
Żyję!
Na razie jeszcze nie mieliśmy okazji mu się postawić,
O!
No,
ale no.
Ale bardzo ciemno.
czterdzieste piąte drzwi. Ja obserwuję, bo musimy pamiętać teraz, nie?
O!
Jak nam się trafi trollololo.
Szafeczka Ola. Trololololo, no, no, no. Ale jeszcze ani razu
Maszyna.
Trololololololo.
się nie trafiło, co jest ciekawe, czterdzieste szóste już.
No. Nie, bo teraz ewidentnie musimy przejść to.
Dobra.
Ej, my zaraz już u figury będziemy.
No, no tak, no to jest wiadomo.
Teraz nam gierka pozwala no...
Dobra, yy, czterdzieste, które były?
Normalnie.
Szóste?
Oj, nie wiem.
O, nie zwróciłem uwagi.
czterdzieste siódme, dobra, czterdzieste ósme teraz.
<laughs> A, dosłownie przed chwilą gadaliśmy o tym, nie?
Tam gdzie Ola, tam gdzie Ola. Yy, Olu, bateria potrzebujesz?
O, tak, wezmę.
Piguły mam. Chcecie?
To tam jest.
Tam, tam w ogóle...
Chcecie piguły?
Ja mo- mogę
O,
Ej, y, zgasła lampka.
wziąć.
tak, pękła.
Pękła.
Pękają cały czas.
Ej, poczekaj, co to znaczy?
Wziąłeś?
Co to znaczyło?
No, że pękła po
Się boję.
A, cały czas
prostu.
Nie.
pękają!
A ja wiem, ja wiem, za długo w pomieszczeniu, uciekajmy!
A,
Może być,
Myślisz?
o.
może być, może być, może być.
Nie.
Tak.
Chyba nie.
To, ale to by było mądre, że nie można za długo w pomieszczeniu siedzieć.
Mi się wydaje, czy ekran mi się trzęsie?
E.
Nie wiem, mi się wydaje, że się nie otworzyło, to o.
O, mamy ten super pokój za to.
Może mi się wydaje.
No.
E, pootwierajcie sobie właśnie, bo ja tu, be, ja, ja tu bez sensu.
Bateria, bateria była w pierwszej.
Ja już mam po, pozbierane jakieś tam małe monetki mogę
Bater, bateria Ola.
O, wezmę baterię.
pozbierać, ale...
A nie mogę, bo mam
Dobra.
Dobra.
full.
O kurde.
<laughs> Mam
<laughs> Ja też
Ja
full, więc nie
mam full.
mam zero.
wezmę.
Dobra, idziemy.
Chodzimy.
Chodzimy.
Okej, powodzenia!
Bezbłędnie staramy się zrobić, moi drodzy, bezbłędnie.
Naruto rana. Do it. Rób Naruto rana.
Jezu, jakie animacje to ma!
Leci małpiszon, Naruto!
Krystian na prawo, Ola ze mną na lewo.
Okej.
He, ale taktycznie to tego podszedłem, co?
Tak. Biega, biega ta figura.
Dobra.
Nie podoba mi się. Tutaj nie ma żadnej książki?
Czemu ona się zatrzyma?
Co jest?
Ola, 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 on jest za, za tym, za tobą. Znaczy nie za mną, tylko... Co? <laughs> Przede mną.
Huh.
Halo?
A tu. Gdzie on jest?
Czemu on się zgliczował?
Okej, przy biurku, przy biurku.
Po lewej stronie jest. No. Idzie środek.
Teraz przez środek będzie szedł?
Środek idzie.
Tak chyba.
Dobra, to ja idę do was bez problemu.
Ej, słyszeliście tutaj książki gdzieś? Bo ja już nie.
No właśnie nie było, nie było żadnej.
Po drugiej stronie jeszcze coś może być. Ja znalazłem trzy po drugiej.
No muszą być po twojej stronie, Krystian.
Siema.
Oj, dobra, ja poczekam chwilę. Idzie na środek. Idzie na środek.
Też czekam, tylko konewka tu stoi.
Tak, bo ja pieniądze bram.
Spokojnie, spokojnie.
dwadzieścia mi brakuje, żeby mieć ten, yy, dwieście pięćdziesiąt.
O kurde, a ja, ja nie będę miał.
Okej.
Notatkę wzięliście?
Ja wziąłem.
A, dobra.
Kurde.
Gdzie on idzie?
Nie wiem, na środek.
Do Maćka, bo Maćka
Chyba do mnie.
Środek.
usłyszał. Dobra, dobra. Krystian, Krystian, jak ty mnie tu zabijesz?
Krystian biegnie do ciebie.
Dzięki, Krystian.
Co, umarłaś?
U, u.
Tak, przez ciebie, dziękuję bardzo.
A dlaczego się nie schowałaś do szafy? Przecież szafa była obok.
Bo nie mogłam się ruszyć! Nie mogłam się ruszyć.
O, o.
W sensie jak nie mogłaś? Patrzyłaś się na niego cały czas?
E, Krystian, jakbym się ruszyła, to by jeszcze szybciej do mnie podbiegł, wiesz?
No to chowasz się do szafy. Po to są
Oj, oj, oj.
Nie mogłam się schować, nie mogłam się schować do szafy.
szafy.
Biegnie do góry, biegnie do góry. U góry, u, u góry, u góry, u góry.
Ale moich itemów nie ma.
Nie ma, nie ma, bo one znikają.
Mnie też znalazł.
I niech to też twoje itemy zabierze.
O! Nie, oby nie.
Poczekajcie, u góry, u góry są te książki, czy o co chodzi, że nie ma ich tutaj? Halo?
Na dole były tam przy tym takim połamanym jednym na pewno.
Ja podniosłem, podniosłem te dwie.
W sensie tam coś może być. Ja na górze coś podniosłem też.
Podnie...
Nie wiem, czy już mamy wszystko.
Ale nie ma, nie ma więcej? No nie ma wszystkiego, bo jest osiem.
Ja go trzymam na górze póki co.
No, Krystian, u ciebie muszą być książki.
Słuchaj, ja siedzę w szafie na razie. Ja, on stoi przy mnie.
Ja szukam książek, ale nie słyszę nigdzie tutaj na dole.
No, idzie środek, środek idzie.
Poszedł na dół.
Uważaj, środek idzie,
Ja sprawdzam.
Okej.
A sprawdzał ktoś, czy już mamy kod w ogóle?
środek, środek. No nie, no możemy mieć kodów, jak nie ma siśkich.
E, tu mam jeszcze jedną. No, no, no. Tu jest jeszcze jedna.
Maciek, weź, ja chciałam wejść na górę.
<laughs> Uciekam. No nie wejdziesz teraz, bo ja uciekam.
Dobra, już.
Dobra, sprawdzam. Y, mamy dwa, cztery.
Dobra.
Już zapisuję.
Gdzie on jest?
dwa, cztery, jeden.
Y, na środku. Dwa, cztery,
jeden,
Dobra.
jeden, trójkąt zero i ten kwadracik sześć.
zero, sześć.
Tak jest.
No, y, Ola, na prawo jest, na prawo.
Poszedł, y, po prawej łazi.
Ja jestem u góry
Max
A, już
już.
prawo, dobra, siupcio.
jesteś. Dobra, to robię.
Dobra, dziękujemy.
Musisz się pośpieszyć, bo on tu wchodzi na górę.
Nie, bez stresu, bez stresu, bez stresu.
Idziemy.
<laughs> I było bez stresu, najsik.
Okej.
Jest, dobrze, jest. E, sklep teraz powinien być,
O, o,
No
nie?
zrypałem.
Maciek!
Przepraszam, przypomniało mi się w momencie, kiedy
<laughs>
Ale jeszcze możecie się wrócić.
podszedłem do tego.
Ej, tu jest, tu jest darmowa zapalara za nimi.
To ja biorę, bo
To bierz.
No dobra.
moją ktoś zabrał.
Dobra, teraz tak.
Cześć, Jeff.
Y, ja mam brać najwięcej przedmiotów, bo ja mam sześćset ponad.
Ej, a ktoś kluczyk weźmie z was?
Ja...
Bo, bo...
A ja mogę, ja mogę, ja mogę.
Mam.
Mhm.
Dziękuję. Nie wykorzystuj go, proszę, ba, proszę, proszę, dobra?
To ja krzyż wezmę.
Ja, ja, ja kupię wytrychy w razie co.
Dobra.
O, dobre wytrychy.
Dobra, ja też mam jeszcze jeden.
I...
Kurde, mogłam latarkę wziąć.
Latarę? Weź.
Nie ma, nie stać mnie, ale
Nie stać mnie.
A ile masz, Ola?
Poczekaj, zobaczę, czy mogę...
zatipuję.
No właśnie chciałem powiedzieć, ile masz tam?
Ja mam dwadzieścia.
A, to niewiele.
Proszę.
Poczekaj, może tutaj coś znajdę?
Proszę. Czekajcie, Ola, uciekasz za daleko.
Nie. Nie, nie dostanę. Nie dostanę więcej pieniędzy.
Dobra.
Nie?
Mm-mm.
No dobra, to chodź.
Schowaj krucyfiksa, bo w razie co, jak ci wyskoczy jakiś potwór, to wiesz,
A...
Wiem, wiem, wiem.
no...
No, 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 to będzie tego, będzie...
A no ale... Aha.
Y
Wiecie, nie mam mojej y, tej y, świeczki, nie mam.
To miało migać, czy nie?
w razie co, pod łóżko.
O, Jezus, pająk!
Mam
Aaa!
Jezu.
baterię, nie mam latarki. <laughs>
Nie stresujcie mnie, nie stresujcie mnie, proszę.
Ja mam, ja mam też zużyte, Ola. Znaczy mam użyte max.
No ale...
Czy możemy...
No ale... Aha, no dobra.
Wiem, o co ci chodzi.
A my możemy krucyfiksa znaleźć normalnie tutaj na ziemi, czy nie?
No a to otw... Halo? Otwieramy to?
No, otwieramy, oczywiście.
Ej, nie, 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 nie!
No jak nie?
Ile masz kluczyków?
Czemu?
Ile masz kluczyków?
Jeden.
No jeden.
To zostaw, bo w sześćdziesiątych drzwiach jest tajemniczy pokój.
Po co?
I tam jest potrzebny ten kluczyk.
No ale...
W sześćdziesiątych?
Mhm.
sześćdziesiąte są za cztery.
No i właśnie o to chodzi.
No dobra, zaufam ci, zaufam ci, niech będzie.
Zachowaj. Dobra.
Ufamy mu, Ola?
Ja mu nie ufam, nie.
Zaufajcie, zaufajcie.
No dobra, jak nie, to Maciek wylot robi.
Dobra. W razie co, to się cofniemy.
Jeśli możemy.
Kolejna bateria, no nie wierzę.
Zobaczymy. Mhm.
E, co to za pokój śmieszny? Tu nie było takiego.
No, w tym, w tym jeszcze nie
Nie, o nie.
Pieniądze po prawej na stoliku, Ola?
byliśmy. Biorę! Moje! Nie mogę podnieść.
Dobra, bierz, bierz, bierz.
Nie działa.
No to ja podniosę.
A, to są pewnie tylko takie do wyglądu.
A, sztuczne.
To są fejkowe pieniądze.
pięćdziesiąt osiem.
Fake, fake money.
To był, to był trap na Jupiterów, mówię wam.
Olo, chciałem za to serdecznie przeprosić, że mogłaś przeze mnie zginąć.
<laughs>
No, nie wiem, czy chcę twoje przeprosiny. Oddaj mi temy.
No dobrze, to idę zużyć...
Moją świeczkę! Ja najbardziej o, o
Dobra, dobra, ty tam nie słodź,
Idę...
świeczkę mi chodzi.
Idę na skrzynce użyć.
tylko uwaga, bo jesteśmy w sześćdziesiątym. I teraz uważajcie. Na prawo zapraszam tutaj.
No.
Tu.
Uuu.
No, no.
O!
I ty w lewo, w prawo, w prawo,
Śmeksi.
Okej.
Patrzcie pod nogi, bo pewnie może coś złego się stać.
w lewo, w lewo, w prawo.
Słyszę straszne dźwięki.
Okej, i teraz posłuchajcie.
Uuu.
O!
Historia tego pomieszczenia jest bardzo nieznana.
Proszę.
I chodzi o to, że musimy się przedostać teraz przez tą blamę. A żeby się przez nią przedostać, musimy iść do sześćdziesiątych pierwszych drzwi, pociągnąć za wajchę i otworzą się te drzwi.
Mhm.
To po to nas tu ciągnąłeś, żebym te...
Okej.
Żeby wam opowiedzieć historyjkę tylko, no.
Ojejej.
A teraz
Dobra.
A nie tu.
A...
poczekajcie grzecznie, ja pójdę, albo wy możecie
Aha, no
A dobra, on idzie.
pójść ze mną.
dobra, dobra. E, to Krystian, na którym krześle chcesz usiąść?
Idźcie sam. E, gramy w te, gramy w, jak to się
<laughs>
Krzesła?
mówi, muzyczne krzesła.
Słuchajcie, jednak was potrzebuję, bo nie mam latarki, a jest ciemno. <laughs>
Jezus, idę po niego.
<laughs> Okej. <laughs>
Co za cymbałek.
Jednak mi się nie uda to zrobić. <laughs>
Idę do ciebie, idę, idę.
Ale bardzo ładny obraz tutaj jest taką gwiazdą.
No. No. Chodź. Pójdziemy teraz na lewo.
Tu?
O, o. Na lewo. I musimy wajchę znaleźć szybciutko.
A jak wygląda wajcha?
Jak wajcha pewnie.
Yy, jak wajcha?
Jak zwykła
No, tak.
Standardowa, standardowa wajcha, którą można pociągnąć.
wajcha? Tu nic nie ma.
Krystian, bo zgubiłeś mnie, a ja ciebie.
No gdzie? Przecież jestem przy drzwiach. No tu jesteś, polazłeś sam.
Dobra.
Dobrzy jesteście, nie?
Dobra. No.
No on, on mówi, on mówi chodź i zamiast...
A! A!
<laughs>
I zamiast łazić za mną, to idzie sobie sam gdzieś, kurde, ty.
No bo ty powinieneś mi oświecać drogę i ja tu byłem przewodnikiem.
Ja nie wiem.
A ja, ja mam pytanie, wy do mnie przyjdziecie za tej kraty, czy, czy z której strony?
Nie możemy znaleźć w ogóle wajchy, od tego zacznijmy.
Szukamy wajchę, wajchę.
Wiesz co?
Okej.
Wajchen, wajchen.
Mi się wydaje, że ta wajcha jest yy, ukryta gdzieś.
A, a może ja po, pójdę?
Maciek mi jeszcze otwiera szafki i trzy razy otwieram te szafki.
<laughs>
A może ja też pójdę poszukam?
O! Tutaj! Nie.
M- macie? Nie, nie macie.
To są drzwi, mistrzu.
<laughs>
<laughs> A gdzie jest wajcha?
Tu jest przejście.
Kurde, te skrecze głupie, no.
Idziesz?
Ej, słuchajcie, bo ja się boję, to są
Krystian!
Jezus.
straszne odgłosy za tym.
No poczekaj, bo Maciek się gubi, nie potrafi iść za latarką.
<laughs> Macie!
Jezus.
No tak czasami bywa, że błądzę w ciemności.
Tu się coś świeci, patrz. Tu masz wajchę tą.
O, tą wajchę. Dobra.
Ola, zrobiło się coś?
O, otworzyło się!
Dobra, to idziemy do ciebie.
Dobra, wracamy do ciebie.
To ja czekam nawet, bo ja się boję sama.
Idziemy, bo Maciek normalnie jest...
No co?
Jeszcze powiedz mi, że w drugą stronę po... No, no nie poszedłeś, dobra.
No nie. <laughs> Nie no, takiego błędu chyba nie zrobię.
Jezu!
O, tutaj w lewo.
<laughs> Chyba!
Tu do Oli zapraszamy. Pyk.
Okej. No dobra, to
Dobra, jesteśmy.
Dobra.
Dzień dobry.
idziemy teraz tu.
I wchodzimy. Proszę bardzo, tajemnicze A zero
Uuu, a zero zero zero.
O kurde!
zero.
Chwila, ale to są dwie kłódki.
Tak jest. I teraz raz.
Poczekaj! O, jak to
Teraz dwa.
Dwa.
wygląda.
I teraz proszę bardzo kluczyk.
I trzy.
I uwaga.
Idziemy?
I co teraz?
Przytrzymujemy.
Wchodzimy? Jesteście, jesteście pewni, że wchodzimy?
Wchodzimy.
Tak.
Dwa, jeszcze jedna osoba.
Wchodzimy!
Trzy.
A jeszcze ja.
Co się stało?
O! Continue run!
A, musimy kliknąć!
Kontynuuj rana.
O, tak jakbyśmy przychodzili już zupełnie gdzieś indziej.
O kurde, jaki sekret odkryłeś, Maciek!
No. I teraz gdzieś przechodzimy.
Kurde. Co tu się dzieje?
Boję się, boję się.
Ale co to będzie?
Ale to będzie odrębna jakby, to będzie dalej, będą dalej te same pokoje, w sensie...
Nie wiem, robię to pierwszy raz! Skąd mogę wiedzieć?
No Maciek, no ale ty znałeś ten sekret, kurde, ja się tylko pytam.
O, o, dobra, dobra, czekajcie!
No i...
Co się dzieje?
Trollololo.
Ej, ale mieliśmy przejść grę za tym razem, no i co? Co? E.
O. <laughs> Co to jest?
O! <laughs>
A, dobra, wiem o co chodzi. To jest na podstawie której gry to było robione, na podstawie The Rooms. Jesteśmy w The Rooms. To graliśmy kiedyś...
Jesteśmy w The Rules! <laughs>
Pamię- pamiętacie? Graliśmy kiedyś w The Rooms.
Tak, tak, tak,
Pamiętacie?
Tak, pamiętam.
tak, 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 tak.
Ale... A, bo ta latarka...
A, trzeba ją klikać! Sząchasz bateriami!
Trzeba ją klikać, żeby działała, żeby się ładowała. <laughs>
No. O kurde.
Ej, chwila, tu też będą te same potwory, tak mam to rozumieć?
No dalej krucyfiksa mam, nie?
Nie.
Jakby.
Mamy wszystko. A...
Ale to są jasne te pokoje, to nawet świecić nie trzeba realnie.
O, ale pieniądze też są, słuchajcie.
No.
No są.
Słuchajcie.
Co jest? Gdzie ten...
Ale nie wiem jak wrócić, ale nie wiem jak wrócić teoretycznie, powiem wam tak, nie?
<laughs> Może w ogóle?
O nie.
Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. <laughs>
Idziemy. Ola, po co ci ta latarka? To przecież jest jasno jak...
Nie wiem, ale klikam ją cały czas.
No. Ja pozbieram też te bateryjki jakieś.
Ten tam. O!
Ale
Co jest?
Sorry.
Krystian się do szafy schował.
Schowałem się do szafki, sorry. <laughs> Przepraszam, nie spodziewałem się.
A my jesteśmy w tej samej grze? Jesteśmy cały czas w tej samej grze, dobra, jest okej.
Ale my, my graliśmy w to kiedyś, ja pamiętam.
No, to były początki właśnie.
Graliśmy, graliśmy.
Nie mów, że teraz do setnych
Dużo itemków tutaj leci.
Aha.
musimy iść.
Nice.
<laughs>
No bo my od początku to robimy.
Czyli dostaliśmy dosyć... Ej, czyli, czyli dosyć rzadki achievement dostaliśmy realnie, nie?
No, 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 no.
Bardzo mocny achievement.
Tu kolejna bateria, bardzo dużo baterii tu leży, słuchajcie.
Jakby nie patrzeć. Yy, któreś, któreś z was pamięta, co się stało z tym? Z tego? Z nami na koniec?
Co nami się działo? No, jakiś potwór.
E, tak, zabił nas cichy duch.
No, chodzący za nami duch jakiś to było. Tutaj chyba speedruna musimy zrobić szybkiego, po prostu tu nic nie ma, nie?
O, okej. Chyba tak, chyba tak. Niestety nie można biegać w żaden sposób, więc...
Nie wiem, czy te pieniążki się do czegoś później przydadzą w sumie, ale zobaczymy, no zobaczymy.
No. Raczej nie. <laughs> Raczej już nie.
A ja pozbieram pieniążki chętnie.
No.
Ja jestem ciekaw, czy w ten sposób na przykład omijamy, czy na przykład przejdziemy czterdzieści pokoi i pojawimy się od razu przed ostatnim.
Hmm.
A ja bym chciała, żebyśmy z tamtych drzwi po prostu wyszli, a tu nazbierali więcej kasy.
No, zobaczymy zaraz.
Myślisz, że... Ale po co ci więcej kasy? W sensie po prostu, żeby dostać na kolejne rany, nie?
No tak, no tak.
Ewentualnie.
Go, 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 go.
Bo tak to to nie widzę innej opcji, no bo sklepu już drugiego raczej nie ma.
Idziemy dalej.
Chyba że tu będzie jakiś sklep jeszcze po drodze.
Ale coś było słychać, nie?
Coś, coś puknęło chyba?
Jakieś dźwięki, jakieś... Wy... Jak...
Jesteście pewni?
No było coś słychać, że coś...
O, tepnęło
Ja nie słyszałem.
No nie...
mi cię, tak mnie zlagowało.
No nie mów, że z tyłu za nami może coś lecieć.
Dużo baterii leży po drodze. Nie wiem, po co aż tyle baterii tu leży.
I dużo kasy, dużo kasy leży.
Pieniądze to tamtego.
Yy...
Ja się trochę boję tego, wiecie?
No...
Ja mam... Ja się zastanawiam, czy...
I robi się ciemno, nie?
Czy to tak będzie, że te czterdzieści pokoi... Bo to jest, to jest zawsze przy sześćdziesiątym pokoju, Maciuś?
Przy sześćdziesiątym pokoju zjaw się.
No to może to tak jest, że będzie czterdzieści pokoi i wyjdziemy na przykład.
I że wyjdziemy w końcu?
Tak, i że szybciej się przechodzi, że możesz tak bardziej speedrunować. Jeśli wiesz o tym oczywiście.
No dobra.
Ja się boję, ja się boję, chłopaki.
Nie no, spokojnie, jeszcze osiem pokoi w teorii, jeśli tak mamy wyjść.
Jak osiem pokoi? Jest trzydzieste drugie dopiero.
No bo cztery, sześćdziesiąt nakończysz na setnym, sześćdziesiąt plus czterdzieści tutaj.
No.
O to mi chodziło.
A tak rozkminiasz to w taki sposób.
Tak to rozkminiam, tak, tak.
Czyli że według ciebie jesteśmy w innym wymiarze teraz.
Okej.
Tak mi się wydaje. Ewentualnie każ-, każde dziesięć pokoi tutaj może odpowiadać jednemu pokojowi tam.
Łatwiejszym? <laughs> Ola, co
O.
Może tak.
ty robisz?
Jakby tu jest, tu jest wiele opcji, wiele teorii.
No ja latarkę ładuję! Nie widać?
Ola łazi z tą latarką cały czas i klika.
<laughs> No, ej.
O, widzi... Nie, chwila. A nie jest numerek, dobra.
Ale ciemniej się robi. Ciemniej się robi.
trzydziesty dziewiąty, czterdziesty.
A poczekajcie, a jak wchodziliśmy, jak te drzwi się nazywały? A zero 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 zero?
Tak, tak, tak.
No to jest A, wszystkie widzisz, nad wszystkimi jest A zero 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 zero. Ja wam zostawiam kasę, by the way, nie? Specjalnie nie
Ej, ale robi
Dzięki.
podnoszę.
się ciemno, mocno się robi ciemno.
No, a się śmiejecie ze mnie, że ja ładuję latarkę.
No.
<laughs> Ale tu jest tyle baterii, że można z normalną latarką chodzić.
O, a ja nie mam normalnej latarki.
No.
Ja mogę świecić normalną latarką, nie problem.
<laughs>
Ta jest fajniejsza, zielona jest. <laughs>
Ale ona śmieszna jest,
<laughs> Zielona jest.
No, mi się
śmieszna jest. <laughs>
Idziemy, idziemy.
bardziej podoba.
Zaraz pięćdziesiąte, czterdzieści siedem. Pytanie, czy na pięćdziesiątych będzie coś innego, bo na pięćdziesiątych...
A jak będziemy wychodzić na sześćdziesiątych, bo był chyba potwór A sześćdziesiąt czy coś takiego?
Ja, ja już myślę jedno, nie?
Ja nie pamiętam, jak on się nazywał.
Że może zabłądziliśmy i już nie wrócimy do pierwotnej gierki.
To może, to może na tym to...
Ale dalej jesteśmy w niej. Ała, sło.
Ale może na tym to polega. Mam nadzieję, że to nie, nie są takie skończone drzwi, w sensie nieskończone drzwi, bo mamy zero przed pięćdziesiątką, więc...
No, ale patrzę się na ustawienia, to dalej jesteśmy jakby w oryginalnej gierce cały czas.
No dalej jesteśmy, tak, tak.
O kurczę.
No dalej, no to są dalej doorsy. Nawet masz tego, masz H U D na dole z doorsów.
No.
Hmm.
Dlatego właśnie dumam.
Nie, no raczej nie, nie, nie mogła się wydarzyć taka dziwna akcja, że nas
Hmm.
Miałeś zostawić mi tą kasę, widziałam
wyrzuciło.
<laughs> Czekałem,
to!
O nie.
czekałem, kto pierwszy się skapnie, jak będę tak podnosił czasami. I tylko Ola oczywiście. Hajs, pieniądze.
Ale śmiesznie, ty, śmiesznie. Potrzęsiesz latarką i ci świeci.
To jest Maćko, to jest Maćkowa latarka, bo na zielono świeci.
No.
Maćkowa latarka. Maćko latarka.
Uwaga, do sześćdziesiątych dochodzimy.
Maćko, Maćko tarka. Są sześćdziesiąte.
Okej.
Są sześćdziesiąte
O, dalej
Czy tutaj będzie coś
pierwsze nawet.
idziemy!
ukryte? Coś może coś będzie ukrytego, a nie wiemy o tym.
Nie wiem, ale, ale się boję.
No nie wiem, no na razie trafiamy do innej rzeczywistości.
Ty, jak się okaże...
Jak coś, to ja krucyfiksa wyciągam, nie?
No, no.
Sorry.
Albo nie, nie trać może krucyfiksia.
Ale ja nie chcę tu umrzeć, ja nie mogę się zrespić już.
A, no dobra. To do szafki się schowasz tej tutaj, co są.
Spokojnie. To nie powinnaś pierwsza chyba iść, mi się wydaje, jak coś wyskoczy.
No.
Powinnam czy nie powinnam?
Nie powinnaś, jak dla mnie.
Chyba nie. Op...
Ale potwór wtedy nam wyskoczył przecież z tyłu, a
Bądź
No dobra, ale to nie
nie z przodu.
optymalnie...
powiedziane, że to jest to samo.
No, bądź optymalnie jako druga może.
Wiesz, o co chodzi.
Bo tutaj zobacz, jesteśmy na sześćdziesiątych ósmych drzwiach.
No dobra, to... Jak mam być jako druga, jak wyjdziecie w jednym miejscu?
Ej, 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 cicho, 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 cicho.
Nie no, ja idę jako pierwszy cały czas.
Ej, leci coś!
Idzie.
Chowajcie się do szafy!
O nie! Weszłam, ale, z...
Wszyscy zginęliśmy chyba.
ale umarłam. Okej.
Wszyscy umarliśmy.
O, hello, no hej, no super.
Oh, hello!
No.
Aha.
Może musieliśmy umrzeć?
Jestem zdziwiony, że znalazłeś to miejsce.
It's pretty...
Może się będziemy mogli zrespić, zobaczymy.
Eee, Proszę, daj mi się zrespić.
Well, it's just attacks around room A sześćdziesiąt, so you can... Don't no. A, no,
Mm. Nie wiem, co zrobić
O kurde.
Po co umarłeś?
w takiej sytuacji.
Nie, nie.
Jestem czerwonym, I'm the red one. Normalnie atakuję w, w okolicy pokoju A sześćdziesiąt. A, dlatego jest nazwana A sześćdziesiąt, bo atakuje w okolicy... Nie można się zrespić. Czyli...
O,
Czyli zginęliśmy, tak, zginęliśmy od A sześćdziesiąt, bo odblokowaliśmy pokój sześćdziesiąt dziewięć.
A.
W sensie o sześćdziesiąt i się po którymś pojawił po prostu i dlatego.
Czyli A sześćdziesiąt nas dopadł?
okej.
On,
O
Czyli A
tak, A sześćdziesiąt,
kurde.
sześćdziesiąt istnieje, chłopaki.
ale znalazłeś sekretne miejsce A sześćdziesiąt. To jest jego jakby jego rzeczywistość, powiedzmy.
O kurcze.
No, ciekawie, ciekawie.
To, a wiecie, że to jest najrzadszy potwór w Doorsach.
Wow. Jest najrzadszy.
I udało się znaleźć, proszę bardzo.
<laughs> Okej.
E, możesz doliczyć to do listy odcinków, gdzie szukałaś potworów.
<laughs> Jasne.
<laughs> Okej.
E.